Witam Państwa serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Jestem pewien, że w związku ze zbliżającą się zimą w tym roku bardziej niż zwykle przyglądacie się Państwo ciepłym kołdrom czy pościeli. Wydaje się to być nawet zrozumiałe w obecnych okolicznościach. Korzystając z okazji, że mam tutaj możliwość spotykania się z Państwem, podsunę kilka moich pomysłów na przeżycie zimy w sposób ekonomiczny, ale i niekoniecznie drogi. W pierwszej kolejności warto zamontować termostaty na kaloryferach. Nawet jeżeli mamy ciepło dostarczane z ciepłowni i szkoda jest nam go nie wykorzystać. Termostat pozwala bowiem utrzymywać w pomieszczeniach stałą temperaturę. Jest to ważne, ponieważ nasz organizm nie potrzebuje temperatury w pomieszczeniach powyżej 22-23 stopni. Podwyższanie jej ponad ten poziom powoduje tylko, że przyzwyczajamy się do tej temperatury i potem taka zwykła wydaje nam się chłodna. Ja osobiście mam temperaturę ustawioną na 21 stopni i naprawdę jest to maksimum, którego kiedykolwiek potrzebowałem. Na noc zaś warto obniżyć tą temperaturę o kilka stopni. Podobnie jak w czasie, gdy wychodzimy z domu. Różnica nie musi być duża, ale czasami takie niewielkie zmiany, nawet o 1 czy pół stopnia, mogą nam sporo kosztów zaoszczędzić. Poważnie, czym wyższą mamy ustawioną temperaturę, tym koszt każdego kolejnego stopnia jest wyższy. Tłumacząc obrazowo, gdy podniesiemy temperaturę z 19 do 20 stopni, to zużycie gazu na przykład wzrośnie o 10%. Ale jeżeli podniesiemy z 22 do 23, także o 1%, ale wzrost może być wtedy nawet o 30-40%. Tak więc myślę, że warto to przemyśleć, ale przede wszystkim przetestować. Wiadomym jest, że w każdym domu będzie to wyglądało nieco inaczej i po prostu należy popróbować. A zacząć najlepiej jest od obniżenia właśnie o 1 stopień. No chyba że ktoś tu już ma poniżej 20, to wtedy trzeba pomyśleć o czymś innym. Ale o tym to wasz wujaszek Dobra Rada opowie w innym odcinku. Teraz bowiem czas skupić się na ofercie JYSK, którą tu niniejszym mam dzisiaj ze sobą i zapraszam do lektury. Życzę też słonecznego dnia, bo słyszałem, że ma przyjść ochłodzenie. Miłego oglądania zatem i do usłyszenia.